Siemano! Z tej strony Nieogarnięty. Dzisiaj drugi odcinek South Park Kijek Prawdy. Tu mamy jakieś misje. Trzeba dokończyć misję. Mamy misję.
We aren't allowed to go into the street. Makes sense an open world up there, I don't want to get hurt.
Uuu.
Those poor
Pingwin! <laughs> Chwilę, ulepszenia jakieś. Tu, tu, tu. Chyba damy to. Siema, siema, siema. Oho. Hmm. Następny Pokémon do kolekcji. Co my tu mamy ciekawego? Nic ciekawego. Wyspierdalaj, Butters, kurwa. Chuj łazisz za mną, jak i tak wiesz, że zaraz zejdę. Dobra. No, tam coś mamy. No, wyłaź. U, a to co? Jakiś Redman jedzie. <laughs> O kurwa. Timmy, Timmy. O Boże. Taki teleport niby. No, na tej podstawie to nie działa. Wydaje mi się, że chyba na piechty będziemy zapierdalać.
Jebane elfy.
These lands hold many dangers, new kid.
Tak, tak.
Yeah, you moved to the wrong realm.
Tak, kurwa, na pewno.
Work, douchebag. Take this!
Mógł.
Take that!
Że niby pancerz, kurwo. Do dupy, szmato.
You're hurt. This looks like a job for Paladin Butter.
Butters.
There you go. Uh, huh, that peach. I better wait a turn before I do any more healing.
Nowa ciekawostka. Dobra. Zdolności. Brzmi obiecująco.
Don't try, asshole.
Ale fail, kurwa. Ty na mnie, na mnie, kurwa, z tym łukiem. Hmm.
It looks bad. Here, take some of this magic cure potion.
Dobra. Okej. Nie ma sprawy.
Make sure you always carry three potions. Don't get grounded for raiding the apothecary's pantry, right?
Zajebiemy tego z łukiem, bo mnie wkurwił. Uuu, przeżył skurwiel. O kurwa. I po twojej tarczy, szmato.
Ain't mercy!
I chuj. Ciutkę się uleczymy. Ty, właśnie, wykorzystam tego bobka, co tam mam. No ale kurwa, teraz nie mogę. Hmm. Zobaczymy, co to jest. O kurwa. Mówiłem ci, kurwa, już, że nie dasz rady. Tego skurwiela ubijemy. I chuj ci w cyce, murzynie. No, co jeszcze, kurwa? Hmm.
Your strike
A masz ty kurwo. Dobra. Finish, kurwa. A jednak nie. <laughs> O kurwa. Do dupy, kurwa. A masz.
Oh boy, oh boy.
Tak, Butters, kurwa, wygraliśmy. Inaczej to jakoś nie widziałem. Dobra. Śmieci, kurwa, uszy. Gdzie my mamy w ogóle zapierdalać? Chuj, prosto przed siebie. Siema.
You think?
Sram na ciebie, dobranoc.
Yeah.
O. Wszystko pozamykane. Uuu. Nic ciekawego. O, ty kurwo! <laughs> Byś się chociaż ogoliła.
Sure is a lot of water.
E, e, e. Twoja mama!
Oh my god.
Ja już wiem, czemu cię wyrzuciła na dwór. <laughs> O kurwa. Hmm. No, to był łuk. No. A ty co tu robisz?
Bills? Hey, that means
Piti, kurwa. O, mamy coś nowego.
some weirdo hanging out in the
No, no i co, kurwa? Na nowo strugowana. Tu, tu, tu.
Looking for Craig? Well, he can't play. He's in detention. Something about flipping off the principal.
Ciekawe, który palec.
Oh, you want some of this?
Dobra, dawać. Ponapierdalamy się troszkę. A masz ty, kurwa, chujku. Kurwa mać! <laughs> Źle to wyszło. Hmm. Za wcześnie, kurwa.
Feel my righteous fury!
Mi się wydaje... O kurwo. No kurwa! I chuj.
Sometimes violence is the answer.
Pierwsza przegrana. Żyd dostał wjebane.
Dead human walking.
O nie, no dobra. Rewanż, kurwa! Rewanż. Musi być.
Well, what the heck? I'm gonna get grounded anyway, you might as well.
Sorry. Ludzie, kurwa, przeszkadzają. Kurwa, też nie mają kiedy dzwonić. Za wcześnie, kurwa. No co, kurwa, z kamieniem na mnie, ty kurwo. Co to, kurwa, jakaś zabawa w łap kamienia do chuja. A si to, kurwa. Kurwa nie. Normalnie muszę popracować nad, kurwa, koordynacją, kurwa, oko ręka, bo to, kurwa, jest rzeźnia jak chuj. Chuj. No, a ten znowu, kurwa, z tym kamieniem. Trzeba się, kurwa, podleczyć. I chuj. Boże, co ze mnie za debil. Napierdalamy. Nie, ty, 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 ty. Albo może być. Ła, kurwa. Ty kurwo! <laughs> To było zaskoczenia. Cały czas bijesz raz, a teraz nagle dwa razy.
Boże, jaki fail. Nie wierzę! A mam na was wyjebane, pójdę teraz naokoło. Mm, a chuj nie ma, kurwa. Co to kurwa miało być? Dwa razy pod rząd, nie. U. Tam nie ryj. Najpierw kuchnia, potem góra. Ty kurwo, mam nadzieję, że wyprałeś te gacie, kurwa. Dobra, mamy chyba wszystko.
Greetings, human. While I would prefer to explore strange worlds with you, it is illogical to abandon the bridge until the captain returns.
Napierdalaj.
The captain is my boss. I, I take on sides when she's not home. But the Federation has an urgent mission for you. A tricorder was left behind on the furthest planet of Bok. Only it's not a tricorder. It's my dad's iPad two. I need you to beam down to the Omicron sector and locate that device before it falls into Klingon hands. I think it fell out of my backpack near the church.
No to zapierdalaj, ja mam na kościół. Na kościół zapierdalamy. Kibel musi być otwarty, standardowo. Dobra, dzisiaj trochę długo chodziłem. Trzeba się wystrać. Jest, kurwa, wprawa, szybkie palce. Bobek. Dobra, idziemy szukać, kurwa, iPada starego. No kurwa. <laughs> O kurwa. <laughs> Jedziesz szmato na ręcznym. Nie wierzę. Jest tam jakiś teleport do tego kościoła. Kurwa. Z buta, kurwa, trzeba zadupiać. Nie ma co. Boże, co za ludzie. Byś kurwa chociaż drzwi zamknął, człowieku.
This is where Jimmy gave me that noogie one time.
E, myślałem, że będzie jakaś pukawka, kurwa, kij albo coś w tym stylu. No, taki chuj, kurwa, nobie. A. Trzeba poszukać.
Oh, you want some of this?
Dobra, pójdź. Tak muszę obszukać kościół, to... To by i tak było nieuniknione.
Feel my righteous fury!
O, weszło. Ładnie. Kurwa mać!
Eye for an eye!
Ty kurwo, obrzucam cię łajnem, szmato pierdolona. A masz. Tak. <laughs> A kurwa, scheftał się. Kabum, ty kurwo. <laughs> Taki chuj.
No, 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 no.
Jest, kurwa. Żygaj, szmato. Jeszcze cię ty kurwo dobiję. I chuj. I chuj.
Another victory for the good guy!
Tak jest. Gdzie tam kurwa weź? Idzie? Uuu. Gdzie to kurwa? iPod. Jest kurwa. Upadł kurwa. A nie iPod. Zobaczymy, co jest w kościele. Hmm. <laughs> Święty Piotr. O kurwa. Dobra, spierdalamy to stąd.
Can you keep a secret? Neither can I.
To kurwa! <laughs> Tam już powinno być... O, jest, zajebiście. To chyba ta Hawira, nie? Tak.
Well done! The galaxy is in your debt. Let it be known that I have been and will always be your
Dziękuję bardzo. Pocisk spowolnienia. Good. Mamy jakieś coś nowe, coś innego, coś w ogóle takiego, innego takiego. Idź, kurwa. <laughs> Chłopieńca smycz. Ja pierdolę. Fajny kurwa mordor. O, o, o. Co to jest? Notatki. Co? Potrzebnych dwóch znajomych. Co mamy teraz? Kurwa, normalnie mylę się teraz. O Boże, taki hektar.
Where's your leash, human dog?
Ale dobra.
There's some weirdo hanging out at the public storage.
Ni chuja, kurwa. <laughs> I to się... No, dalej. Chyba tędy.
Well, hey,
No.
That's butt braiding. Wait.
Tu jest torba. Się przejdziemy tędy. Kurwa mać!
This here Park. This is where heroes can come for adventuring gear, nose jazz, and, and horses.
Let's just keep this between us, okay? Because we're such good friends.
No, przyda się. O, chwila, chwila, chwila. Jest. Po chuj zapierdalać przez pół mapy, jak można sobie zrobić tak. Boże! Przepraszam was jeszcze raz. Ale no co zrobisz?
This is gated.
Co kurwa?
If you try again, I will pepper spray you back to the Stone Age.
Kurwa mać! No. Dobra, daleko nie mamy. Kurwa, nie ten klawisz. Uuu. Już tak szybko, kurwa. Ciekawe, kto to kurwa nagrał i wrzucił. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Mniej więcej. Co? Pierdol się nowe. Wszystko szło znakomicie, dopóki się pojawiłeś. Dostaniesz za swoje, możesz być pewien. Tak, kurwa. Już to widzę. Uuu, la la la. Jeszcze jeden z nami. Dobra. Mamy cię, kurwa.
Hey, over here.
Tu? To?
Welcome to Tweet Coffee. Coffee made with ingredients supplied by local organic suppliers. It's local coffee, brewed locally. Quick, quick!
Ah!
Have you picked up the fresh local ingredients?
Ah, not yet, Dad. I'm still trying to do all my chores.
Well, hurry up, son. The family business is relying on you.
Ah! Can you people see
Kurwa, A D H D czy jaki chuj? Siemano.
What's this?
Now?
Ja pierdolę, jaki on jest nabuzowany. Stary, ile tyś kurwa tej kofeiny wjebał.
Wait, you! Could you go get the Bark Lock delivery for me? If you do, I can finish and then I'll still have time to play.
Kurwa mać.
Please, would you? It's at Kimmy's house, like You give them this, they'll give you the delivery.
Fajnie mu się w stykach popierdoliło.
How am I supposed to do all of this? There's no way, man. Starbucks has like fifteen employees.
Tak, kurwa. Zadanie gorąca kawa, kurwa. Jeszcze kawy chcę. Jebany. Tego kurwa gdzie wywiało. Ok. Ten o, jest. To kurwa pst.
Hey.
Jezus! Trynkiewicz! <laughs>
Don't worry, I'm not here to hurt you. It's me, Al Gore!
Mam nadzieję.
You know, Al Gore. I'm super important. All right, look, I've detected some very strange activity in this area. I believe we are dealing with Man Bear Pig. Yes, the Man Bear. I know you're scared, but I need help. Take these and place them in the location specified on the Man Bear map. And now I'm going to make you my friend on Facebook. This is very prestigious. You have my email now, but don't give it out to anybody. I'm super serious. Hurry! We must know if Man Bear Pig is here or not.
Nie, no dobra. To już na dzisiaj by było tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie. Lajkujcie, subujcie, jeżeli wam się podobało, a jeżeli nie, to też. <laughs> No, to na razie.